Witam Państwa, Patryk Mirosławski, to jest program AS Wywiadu. Jesteśmy w restauracji Champions Hotel Marriott. Dzisiaj moim i Państwa gościem Krzysztof Kosedowski.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry. Obserwujesz namiętnie polski boks?
No, gdybym powiedział, że namiętnie, to bym oszukał, ale że nie patrzę, to też nie jest tak. Oczywiście patrzę, ale chłodnym okiem do tego podchodzę. Nie ma tu takiej we mnie takiej powiedzmy, większą pasję mam, jak idę na mecz piłkarski Legii Warszawa, prawda?
Mhm.
Z większą pasją, z większym takim zaangażowaniem. Jeśli oglądam boks, oczywiście jest to moja dyscyplina, która dała mi praktycznie krok do tego, gdzie tu w tej chwili jestem, prawda? Żeby nie boks, to mnie by tu dzisiaj nie było. I nie dał mi tutaj przyjemności z rozmawiania. I boks dał mi wszystko, ukształtował, pokazał, dał mi jakąś drogę.
Mhm.
I ja tej dyscyplinie sportu jestem bardzo wdzięczny. Oglądam, ale szału nie ma.
No właśnie chciałem zapytać, co ty sobie o tym myślisz, bo ja mam takie wrażenie, że polscy bokserzy, polscy pięściarze, polscy, nie wiem, promotorzy traktują siebie nawzajem jak Korea Północna z Koreą Południową. Wszyscy na siebie gadają, w tym programie między innymi. Co przyjdzie pięściarz, to gada na drugiego albo na promotora. Z czego to wynika?
Dlatego to jest chyba odpowiedź dlatego, dlaczego ja podchodzę takim chłodnym okiem do oglądania tego boksu.
Mhm. Mhm.
Sam kiedyś zresztą uczestniczyłem w obozach, jeździłem 12 lat z kadrą olimpijską. Na koniec zostałem perfidnie oszukany, perfidnie oszukany. Już nieważne w jaki sposób, ale to zabolało.
Mhm.
W tamtej chwili, w tym czasie to zabolało bardzo.
I chodziło o many many oczywiście.
To ty powiedziałeś, ale jak nie wiadomo o co chodzi, zawsze chodzi o pieniądze, które mi się należały. Nieważne, czy to była złotówka, czy to były 2 złote dla mnie, ale mi się należały. I ktoś to przydzielał te pieniądze, pytałem, dlaczego nie ja. On powiedział, no tak wyszło, za rok ty dostaniesz, a ktoś inny dostanie.
Mhm.
Ja powiedziałem, że ze mną tak się nie gra w karty i powiedziałem dziękuję, do widzenia, trzasnąłem drzwi i dzięki temu jestem szczęśliwy, wesoły, zadowolony, nie muszę się stresować.
Właśnie chciałem zapytać, czy tęsknisz do boksu?
Szczerze? Nie.
W ogóle?
Nie. Ja uprawiam boks na co dzień. Trenuję sobie ze moimi przyjaciółmi, bawimy się w formie zabawy.
Mhm.
Sam też trenuję, sam też biegam. Mam dużo wolnego czasu, jestem emerytem. Więc co ja mam robić? No jestem naprawdę, ja jestem szalenie szczęśliwym człowiekiem. Jestem dziadkiem od 10 miesięcy, także moja wnusia porwała mnie absolutnie, to jest mój czas, to jest mój cel, to są moje źrenice i tylko to się liczy.
Mhm. Ale ty jesteś chyba za młodym człowiekiem, żeby być emerytem.
Tylko emerytem.
Zaraz, zaraz. Młody, dziękuję bardzo, młody. Patryk, ja mam 54 lata.
No to Tusk powiedział, że 67.
Ale tak, bokser...
No to jaka emerytura?
No, to ludzie mają szczęście, że mogą w tym wieku pracować, być już na emeryturze. Byłem w klubie wojskowym. 25 lat i pół roku odsłużyłem, będąc żołnierzem zawodowym. Przy okazji uprawiałem sport, miałem taką możliwość. Wtedy takie czasy były i tak to się robiło. Po 25 latach i 6 miesiącach dostałem propozycję, Legia się rozwiązała, dostałem propozycję, czy nie chciałbym dalej kontynuować swojej służby wojskowej w jednostce w Szczecinie, dosłownie w Szczecinie.
Mhm.
Miałem się coś zajmować czołgami, nie bardzo pamiętam, o co to chodziło, ale podziękowałem, że to jest nie moja bajka. Podziękowałem, zrezygnowałem i z tego tytułu należy mi się emerytura.
Mhm. A czy zawodowo coś robisz? Oprócz tych swoich zabaw, o których mówisz?
Szczerze nie.
Nic.
Nie, nie.
Dlaczego?
A co miałbym robić zawodowo? Z wykształcenia jestem monterem rurociągów okrętowych. No, ciężko. Tutaj w Warszawie tak ciężko znaleźć taki fury.
No nie bardzo.
Oczywiście to jest coś w rodzaju takiego, powiedzmy, okrętowego hydraulika, prawda?
Mhm. No nie wiem, ale mógłbyś na przykład sobie szkółkę założyć bokserską, prawda? I być trenerem.
Tak, tak. Mógłbym.
Dlaczego nie?
Ale nie chcę. Nie chcę, bo po pierwsze pracowałem w Legii, na początku jak poszedłem na emeryturę, pracowałem w Legii z grupą juniorów.
Mhm.
Ogromnie to była taka moja, po prostu taka, skończyłem karierę, młodzieńcza taka pasja, młody trener, absolutnie podporządkowałem wszystko dyscyplinie, dzieciakom, tej młodzieży, chodzenie po szkołach, chodzenie po rodzicach, rozmawianie z dzieciakami, z rodzicami, dlaczego go nie było, żeby warto go było puścić, my mu w szkole pomożemy, żeby tylko przychodził na trening.
Mhm.
To była taka pasja, wyjeżdżanie na zawody, wyjeżdżanie na turnieje bokserskie. Jakieś tam sukcesiki były, nawet i tytuł mistrza Polski się znalazły. Karolina Łukasik była bokserka, została później mistrzynią świata w boksie zawodowym, boksująca w stajni Petera Kola, tam gdzie Dariusz Michalczewski, bracia Kliczko boksowali swego czasu.
Mhm.
To jest też moje takie, powiedzmy, dziecko boksu. Potem tak się złożyło, że zacząłem jeździć z kadrą olimpijską Polskiego Związku Bokserskiego z grupą seniorów.
Mhm.
I jakbym tych juniorów zostawił. Troszeczkę to bolało. W tej grupie też był Andrzej Fonfara, przez jakiś czas razem trenowaliśmy.
Mhm.
I mogę tak nieskromnie powiedzieć, że no dobrze, fajnie jest.
Jest dobrze.
I jeździłem z kadrą, czyli jakbym nie miałem czasu wtedy na tą grupę dzieciaków.
Mhm.
Moją grupę przejął mój kolega, który dalej to kontynuował tą pracę. Oczywiście cały czas byliśmy w kontakcie, ale nie idzie tak na dwa fronty, bo tutaj kadra jednak to jest, dla mnie to też było wielkie wyróżnienie. Jeździliśmy razem z grupą z Pawłem Skrzeczem i Ludwik Buczyński i byliśmy takim w trójce, tam i Fiodor Łapin jeszcze z nami jeździł i byliśmy taką, powiem szczerze, rodziną, ale taką dobrą rodziną, którzy jeden za drugiego zrobiłby wszystko.
Mhm. Mhm. Mhm.
A koniec okazał się tak, jaki się okazał.
Koniec też okazał się taki jak zwykle, bo zwykle tak się dzieje, prawda?
No niestety.
Nie wiem, czy się tak zwykle dzieje, ale w tej rodzinie tak nastąpiło. Tak.
Miałeś romans, krótki romans z MMA. Nie to, że sam walczyłeś, ale...
Przez mamę się przestraszyłem, miałeś krótki romans. Boże, co tu się dzieje, jaki romans, moja żona to słyszy, a romansy to wiadomo, o co chodzi. Miałem romans, może nie ja miałem romans z MMA, tylko bardziej przyjechał Tomek Borowski z Pawłem Nastulą do mnie na salę.
Mhm.
Paweł dostał propozycję, to było z 12-14 lat temu, być może nawet już 15, walki w Pride, w Formule Pride w Japonii.
Mhm. Mhm.
I Tomek Borowski, znając bardzo dobrze Pawła Nastulę, ja oczywiście go też znałem, ale nie na tej zasadzie, że słuchaj, przyjdę do ciebie i tak dalej. I być może Paweł spytał, kogo by proponował Tomek, prawda? No i Tomek Borowski, wielki sportowiec, powiedział, że jedziemy do Krzyśka. W 2 sekundy się dogadaliśmy, pracowaliśmy. To, co zrobiliśmy, to, co mogłem, przekazałem Pawłowi jak najwięcej.
Mhm.
Na te umiejętności, na to, co Paweł wtedy robił, po 3 miesiącach pojechaliśmy do Japonii, do Tokio, zrobił mega walkę.
Mhm.
W 9 minucie dopiero przegrał.
Właśnie chciałem zapytać, czy ty się na tym znasz?
Szczerze? Nie.
Nie?
Nie.
No to jak dawałeś radę?
Generalnie ja nie musiałem się na tym znać, bo ja go uczyłem boksu, prawda?
No tak, ale mimo wszystko...
Ale od pracy w parterze, od takich rzeczy to Pawłowi nie trzeba podpowiadać, bo judo to jest jego pasją, to jest jego zawód, a od tego miał chłopaków z Warszawy, miał chłopaków z Krakowa i miał chłopaków z Gdańska.
Mhm. To jest jego zawód niejako.
Oni przyjeżdżali do niego, on jeździł do nich.
Mhm.
I tak to razem tam wplataliśmy. Ja swój boks, oni swój parter i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Przyjeżdżał Tomek Góral.
Pudzian.
Nie, Pudzian to już druga historia, to już, tak, to już jest tak, tak.
To jest druga historia, wiem. To chyba było zupełnie niepotrzebne dla ciebie, prawda?
Ja nie wiem, czy to nie było potrzebne. Ja myślę, że to było tak, bo ja Mariusza znałem już z 15-20 lat temu. U nas w wojsku wtedy jeszcze jak ja na Fortach Bema był ośrodek olimpijski Sydney 2000.
Mhm.
My tam trenowaliśmy z chłopakami, właśnie taka kadra z całego Polski się zjeżdżała, my tam pracowaliśmy z nimi, byliśmy na obiedzie. Tam powiedzmy, no, był mój kolega wojskowy, mój kolega przyszedł, powiedział, że ma znajomego, czyli Mariusza Pudzianowskiego.
Mhm.
Oczywiście wtedy mało kto jeszcze znał Mariusza, że jest ogromnie silny, ogromnie duży i chciałby trochę boksu potrenować. A ja, dlaczego nie, nie ma problemu. No i któregoś dnia Mariusz przyjechał, przedstawił się, powiedział, że tak faktycznie wrażenie zrobił takie wielkie, bo Mariusz jeszcze wtedy pracował, dobrze pamiętam, w agencji ochrony, to więc przyszedł, tu chyba dobrze pamiętam, chyba coś tam za pazurą było, czyli jakiś pistolet, jak to ochroniarze, napis ochrona, no zrobiło to wrażenie, powiem szczerze, i tak pytał i szukał mnie, no więc ja powiedziałem, że ja zaraz jem, ale taki troszeczkę wystraszony byłem, tak z początku nie skojarzyłem, a potem faktycznie to jest Mariusz i pogadaliśmy, oczywiście Mariusz do mnie przychodził na zajęcia i to jest sympatyczny chłopak, absolutnie pod każdym względem, tylko powiedziałem mu krótko, po 2 treningach, możesz wszystko robić, tylko nie boksować.
Mhm. Mhm. Mhm.
I Mariusz chyba chodził, bodajże wtedy, to było tam powiedzmy z 15-20 lat temu, Może pół roku wytrzymał.
Mhm.
Trenowaliśmy absolutnie od podstaw techniki bokserskie tak jak trzeba, prawda? Czy trzeba robić z młodym, czy ze starym. I Mariusz tą szkołę taką przychodził. Ale absolutnie nie te gabaryty, nie ta siła, nie te ruchy, nie ta masa.
Mhm.
To kolos, to był kolos.
Mhm.
Do tego się nadawał. I ja mówię, Mariusz, możesz robić wszystko, tylko nie boksować.
Mhm. Mhm.
Możesz łańcuchy rozrywać, możesz stać na bramkach, możesz nosić dźwigi, przenosić, ale boks to nie jest do ciebie dyscyplina.
No właśnie, paradoksalnie mogłoby się wydawać, że tak silny człowiek jak on jednym ciosem może wygrać walkę, ale zanim ten cios odda.
Zaraz ciosem, wbrew pozorom, Mariusz wcale nie jest silny. Mariusz nie jest silny do boksu.
Aha.
Mariusz jest silny po to, żeby na przykład podnieść to krzesło, ciebie i mnie na raz, na dwie rączki, to jest taka siła. A w boksie potrzebna trochę takiej siły innej.
Mhm.
Nie wiem, czy kolega pamięta, jak boksował na przykład Janusz Gortat, Jurek Rybicki, Bogdan Gajda. To są zawodnicy szczupli, wysocy i przy, powiedzmy, oni sami wyglądają w pewnym momencie jak sam Mariusza jedna ręka, prawda?
Mhm.
Dosłownie, dosłownie.
Mhm.
To oni jak uderzyli, to przeciwnik wpadał w powietrze, a Mariusz niestety tego nie potrafi.
Mhm. Mhm.
Mariusz świetnie przewróci, udusi i tamten, ale tej siły Mariusz bokserskiej nie ma. To nie taka siła w boksie jest potrzebna.
Mhm.
Dlatego ja Mariuszowi mówię, Mariusz, ani koordynacja, ani motoryka u ciebie jest absolutnie nie do tej dyscypliny sportu, prawda? Robiliśmy, chodziliśmy i przez pół roku regularnie. I później był sparring, dobrze pamiętam, z Przemkiem Saletą. I Przemek po prostu zrobił z Mariusza przybory. Egzekucję, wręcz w pewnym momencie myślałem, że się rozpłaczę z tego momentu. Powiedziałem, nie będę to przeklinał, powiedziałem stop, chyba nie ma, prawda? A drugi kolega stał w ringu i chciał tak troszeczkę tak się, żeby Przemek jeszcze go bardziej tak powiedzmy dobił, nie ze złości, tylko tak i powiedział tak, może nie chciał tego tak złośliwie zrobić, ale niech boksuje Mariusz dalej, to się czegoś nauczy.
Mhm.
A ja chciałem powiedzieć, ale czego się nauczy? Przyjmować? Nie można się przyjmować nauczyć, bo to głowa boli, nastaw swoją głowę.
Mhm.
A Przemek wtedy, to było naprawdę trochę lat temu i Przemek wtedy jeszcze no, machał tymi rękoma, to więc to była egzekucja.
Mhm.
I przerwałem tą walkę, powiedziałem, Mariusz kochany, tak jak ci mówiłem, super fajny kolega, ale nie do boksu.
Mhm.
I Mariusz wtedy w tamtym czasie już zaczął robić to swoje, z tym strongmanem, tak jest.
Strongmanów, tak?
Był wielkim sportowcem, pięciokrotnym mistrzem świata, absolutnie mega gwiazda. I później jak zaczął walczyć w MMA, ja go przypadkowo spotkałem w jakimś centrum handlowym. I ja mówię, robisz Pati, to siema, siema, oczywiście mile przywitanie, byś wpadł na Legię. I w Pati trenowaliśmy. I jak to dziennikarze, paskudny zawód, sorry, paskudny zawód.
Zgadzam się. Zgadzam się.
Najgorsze to mnie zabolało to, ja tam potem taki dałem artykuł, bo było takie porównanie na koniec, podeszli do mnie, to było jedno przez głównych walk Mariusza, już nie pamiętam, to już jest nieważne.
Mhm.
Porównywali Mariusza do Pawła Nastoła. Ja mówię, panowie, to są dwie inne rzeczy.
Mhm.
Paweł jest ze sportu walki, judo to jest po prostu inny ruch, inne to i porównywać tych dwóch panów, absolutnie to są dwa inne światy.
No inna koordynacja kompletnie. No.
To tak samo jak postawić Trabanta przy Mercedesie. To jest samochód i to jest samochód, ale jakie? To absolutnie takie to mogło być porównanie.
Mhm.
I ja mówię, panowie, to co Paweł potrafił zrobić w 3 miesiące, dajmy czas zrobić Mariuszowi nawet w rok. Bo Paweł koordynacyjnie ruchu pod każdym względem, mówię, to jest przepaść. Między nimi na samym początku pracy to była przepaść, absolutnie.
Mhm.
Czyli nie nadaje się do boksu. Ja powiedziałem, no może nie, do boksu się na pewno nie nadaje. I na drugi dzień artykuł. O Boże. Trener go prowadzi, powiedział, że się do tego nie nadaje. Może dobrze tak wyszło. Mariusz powinien przyjść, spytać, powiedzieć, to powiedziałeś. Najgorsze to zabolało, że napisał gnida taka, jak mnie widzi, na drugą stronę ucieka, jak ja go złapię, on dzisiaj wie. On wie, kto to napisał.
A mogę wiedzieć, z jakiego to portalu albo gazety?
Tak, Super Express.
Super Express. Ach, znam nazwisko.
A to nieważne, bo nie będę mu reklamy robił. Jak ja do dzisiaj, jak on mnie widzi, to na drugą stronę ulicy przychodzi.
Imię na J.
To nieważne. Może na B, na J, może na K. Gdyby był i by to napisał, przeszedłbym obok tego konosa. No dobra, było, napisali, poszło po nim. Ale go tam nie było.
Mhm.
I nie miał prawa tego napisać. Nie miał. I to mnie zabolało.
Dziennikarstwo to bywa dziwny zawód, albo zawód pełen dziwnych ludzi.
I Mariusz zamiast przyjechać, stary facet, przyjechać na salę, powiedzieć, słuchaj, powiedziałeś tak? Ja bym powiedział, Mariusz, wiesz jak to dziennikarze kręcą. Miesiąc wcześniej była taka podobna sytuacja, Mariusz był na konferencji prasowej w Ameryce. I tak sobie kojarzyłem i tak czekałem na ten moment, że też coś napisali, że Mariusz tam pojechał po jakimś zawodniku.
Mhm.
Ja mówię, Mariusz, co ty wygadujesz? Mówię, wiesz jak to dziennikarze piszą. To samo bym mu powiedział.
No tak, tylko czasami to też jest tak, nie chcę bronić, broń Boże, wszystkich dziennikarzy.
Absolutnie, bo ja znam ludzi naprawdę, dziennikarzy z piórem, że absolutnie fenomenalni są. Pod każdym względem.
Tak, ale chcę powiedzieć, że czasami to jest tak, że zawodnicy naprawdę palną mega głupotę, a później się tłumaczą, że dziennikarz przeinaczył. Tak też się zdarza.
Ale ja nie miałem prawa, bym ja powiedział, między Pawłem a Mariuszem ogromna różnica. Pod każdym względem.
Mhm.
I to chyba wszyscy się znają. Wszyscy zgodnie by to powiedzieli. Postawić dwóch chłopaków tego i tego i jedziemy jednym torem, robimy to samo. To więc Paweł na starcie to już jest absolutnie Ben Johnson. Taka różnica. Paweł jest ze sportu walki. Mariusz całkiem co innego.
Mhm. Okej, a propos dziennikarzy. Nie lubisz występować w mediach. Nie lubisz telewizji.
Nie przepadam. Może telewizję lubię oglądać.
Mhm.
Ale, bo tak, bo to się bierze z tego, że Do końca nie jestem taki pewny siebie, prawda? Nie do końca czasami jestem taki, ja też nie najlepszą dykcję mam. Ja zdaję sobie sprawę, że nie jestem, powiedzmy, nie mam głosu.
No ale nie prowadzisz wiadomości, nie prowadzisz faktów, nie musisz mieć dobrej dykcji.
No tak, ale czasami jest tak, że kibic, który słucha, to chciałby coś powiedzieć takiego, no ten głos czasami łatwiej też wchodzi w ucho, prawda? A ja wiem, że mam taki, jaki mam, no i sorry, no przepraszam tych, co czasami muszą mnie słuchać, to kochani, wyłączajcie to i trudno.
Mhm.
Zdarza się, że jestem w stacji telewizyjnej i skomentuję tam jakiś boks w Eurosporcie z Januszem Piderą, czy w Kanal Plus z Edwardem Durdą.
Mhm. Mhm. Robi ci to, sprawia ci to przyjemność, komentowanie?
Tak, to mi sprawia przyjemność, tak.
Bo tam ciebie nie widać.
Tam mnie nie widać i lubię, bo tak czasami się tam rozgadam i tak dalej, ale jest taka sytuacja, bo ja, nawet koledzy starsi, którzy są, jak to się mówi, zawodowymi komentatorami, i to podpowiadają, dużo rzeczy mi mówią i tak dalej.
Mhm.
Natomiast ja jestem taki, że ja jestem zapraszany w roli takiego tak zwanego eksperta, prawda?
Mhm.
Wydaje mi się, że ekspert chciałby tak troszeczkę szerzej rozszerzyć, dlaczego tak, a nie tak, prawda? Komentator powie i ten, ale ekspert, jaki jest kibic, który czasami nie zna tego boksu, to chciałby tak, żebym ja może to szerzej powiedział, czasami się tam gdzieś tam rozwinę i jeszcze mówię, a tu już fragment kolejnej walki, kolejnej akcji, no ale czasami taki jestem i nikt Krzyśka nie zmieni, no taki jestem i <laughs> sorry, no sorry Winnetou, no tak będzie.
Mhm. Okej, mój program oglądasz, zdarza się.
Często, często, aczkolwiek jestem zaszczycony, że faktycznie tutaj asy, ale czy ja jestem asem, nie wiem, ale jest mi miło, dziękuję.
A co myślisz o moim programie? Bo ciekawi mnie twoja opinia.
Ciekawe pytania, fajnych ludzi przede wszystkim zapraszasz. Oglądałem już i dziennikarzy u ciebie, byli sportowych komentatorów, wielkich sportowców. Naprawdę, bardzo mi się to podoba. Myślę, że to jest,
A pięściarzy, bokserów widziałeś u mnie?
dobrze pamiętam, Diablo? Tak?
O, dwa razy był.
Tak.
Wielu, wielu było.
Tak.
I tak jak rozpoczęliśmy tę rozmowę, ja bardzo chętnie rozmawiam z pięściarzami, bo to są naprawdę bardzo fajni ludzie. W znakomitej większości. Tylko trochę mi to przeszkadza, że szukają taniej sensacji chyba czasem bardziej niż dziennikarze, wiesz? Żeby być, żeby wystąpić. Może to ma jakieś przełożenie na pieniądze. Ale jak z tego, co słyszę, to i tak marne. Ja tego nie mogę zrozumieć.
No nie mogę na ten temat powiedzieć, jakie chłopaki zarabiają pieniądze.
Szlachetny sport.
Tak, jakie zarabiają.
Ale wiesz, szlachetny sport. Mówi się, że MMA to jest mordobicie, ale zawsze boks takim szlachetnym sportem, czystym sportem przynajmniej powinien być.
No uważam, że przynajmniej są jakieś tam zasady, no jest to takie przejrzyste, czyste, prawda?
Mm.
MMA jakoś nie kupiłem i nie złapałem tego i dla mnie to jest brutalne bardzo. Absolutnie szanuję każdego sportowca, szczególnie tych wielkich mistrzów MMA, bo to jest ciężki kawał chleba, naprawdę.
Mhm. Mhm.
Oglądałem ostatnią galę w Szczecinie, która była.
Mhm.
Nawet na meczu spotkałem mistrza Matelle.
Mhm.
Wycałowałem go, złożyłem mu gratulacje, że się dobrze znamy. Ale jakoś ta dyscyplina sportu naprawdę Włączę, ale nie mam tam u mnie takiej pasji, że tak jak ludzie przychodzą i że nie są krwi.
Mhm.
Dla mnie to jest takie troszeczkę bardzo brutalne.
Mhm.
To jest brutalne bardzo.
Trenujesz, ja nazwałem ciebie trenerem celebrytów przed tą rozmową. Trenerem celebrytów, mówisz, powiedz jakich celebrytów trenuję, bo nie przypominam sobie.
No proszę wymienić mi chociaż jednego celebrytę, to powiem tak, no właśnie.
No właśnie nie wiem, kogo trenujesz? Wiem, że ale trenujesz ludzi powiedzmy znanych, popularnych, czy nie? No wiem o Tomku Smokowskim, sam Tomek mi mówił, którego bardzo szanuję.
Tak, Tomek jest moim przyjacielem, jest absolutnie świetnym komentatorem, jest dyrektorem sportowym Kanału Plus.
Był.
Był, złapałeś mnie, tak.
Sam odszedł, ale sam odszedł. To tak jakby był.
Tak, mam kilku takich fajnych przyjaciół, przychodzi do mnie pan mecenas, nie wiem, czy mogę nazwiska mówić, może i nie. To są moi przyjaciele, to są moi koledzy, z którymi biegamy maratony z nimi razem, przychodzą na treningi, ale to jest w formie typowej zabawy.
Mhm. Mhm.
Oni chcą troszeczkę, jak to się mówi, brzuszka zgubić, troszeczkę porozmawiać. U nas na sali jest super atmosfera, jest wesoło.
Mhm.
Jest oczywiście czasami też taki bat dla zawodnika, żeby on trochę poczuł taki, że trener tam się też na nim znęca. Oni też tego potrzebują, prawda?
Mhm.
Potem wychodzi po treningu, krawat zakłada, goli się, idzie do pracy, jest taki, no taką adrenalinę złapał. Fajnie, zapraszam.
Mogę wpaść? Ale ja się w ogóle nie nadaję.
Zapraszam. Kto to powiedział?
Ja tak powiedziałem.
Znaczy się od razu powiem.
Chociaż Andrzej Supron mi powiedział, że ja się bardzo nadaję. Do każdych sportów walki. Bo jestem zadziorny i agresywny, ale ja nie...
No widzisz, a to nie chodzi, żeby... Co tu w tobie jest takiego, żeby się nie nadawał? Jesteś wysoki, jesteś przystojny, masz parę złotych, żeby zapłacić za salę i to poszło, no. I masz czas.
Wpadłem ci w oko?
Nie, nie, sorry, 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 sorry.
Krzysiek, Krzysiek, Krzysiek. <laughs> Krzysiek. Ja jestem za tolerancją, ale nie aż tak daleko idącą.
Poszło.
Kiedy się widzimy na Legii?
Kiedy przyjedziesz? No widzisz.
Pomieszkuję troszkę w Hiszpanii teraz.
A jednak.
No jednak, a jednak. Ale jak jestem tutaj, zawsze staram się pójść.
Telefon masz, dzwoni, mówimy się. Poprowadzimy trochę zajęcia. Zobacz, jak to wygląda, jak to jest wesoło.
Mhm.
Oczywiście się zmęczysz na pewno w te pierwsze. Rusza się, biega sobie w ogóle, robisz jakieś treningi, nie masz. Piwko, winko, papieros?
Papierosy są grane.
Przegrałeś.